Siemano, a w dzisiejszym odcinku taki oto pacjent Cube AIM. A zdradzić wam sekret odnośnie tej sprężynki. Powiem wam, no ten smar pod palcem, no to mega jakość czuć, że... A w dzisiejszym odcinku piszczący hamulec przedni i amortyzator Suntour bez serwisu. Dzisiaj sobie zrobimy tak zwany mały serwis. Zobaczymy, czy jest smar. Dosmarujemy, wyczyścimy i może będzie chodził lepiej. Jakiś tam smar jest. Ja te uszczelnienia wyciągam nożem. Delikatnie tutaj podważyć. O, i wyłazi. Czasami, jeżeli tutaj w tym miejscu jest przegnite, spuchnięte aluminium, one potrafią bardzo ciężko wychodzić. I teraz jak wyciągnąć ten plastik? Ja to robię tak, że wkładam szmatę, zapieram kciukiem i obracam go. 45 stopni i wychodzi. Także jeszcze raz. Szmata, kciuk, obrót 45 stopni i wyłazi. <clears throat> Czyścimy ten stary smar. Tutaj w tym amortyzatorze naprawdę nie ma jakichś wielkich tragedii co do naprawy, także bez stresu. Dzisiaj do składania użyjemy takiego smaru firmy Fuchs i zobaczcie na ten genialny patent. Odkręcamy. Wybieramy sobie ze środka, nic się nie brudzi, nic się nie marzy. Jeżeli smar się zaczyna kończyć, wciskamy sobie ten plastik i nam wyłazi. Pobieram, smaruję. Ciach. Jedno mamy nasmarowane. I teraz jak to włożyć? Tutaj w środku w goleni mamy taką podfrezowaną część i tutaj mamy ząbek, który powinien tam kliknąć. I wkładamy tym ząbkiem Ząbkiem na miejsce zabezpieczenia. I powinniśmy słyszeć charakterystyczny klik. Nie ma. I tak samo z druga strona. Ząbek tutaj w to miejsce. I charakterystyczny klik. O, jeżeli tak zaklika, jest elegancko. Dobra, czyścimy sobie te kurzówki. Co daje taki zabieg zdjęcia tej sprężynki? To, że ze środka wywalamy piach i ona wtedy bardziej dociska, tak jak się należy. A zdradzić Wam sekret odnośnie tej sprężynki. Tutaj w każdej takiej sprężynce jest taki dziwny element i tą sprężynkę się odkręca. Tutaj mamy gwint i jeżeli chcemy, żeby sprężynka bardziej zaciskała nam kurzówkę, możemy z 2-3 zwoje obciąć. Tutaj z tej grubszej strony. Jeżeli obetniemy to, sprężynka do wyrzucenia. I tak samo zakręcamy sprężynkę. Ciach. I gotowe. Tutaj już mamy włożone te kurzóweczki. Uszczeleczki dolegają sobie do środka. Troszkę też smaru. Rach. Powiem Wam, no ten smar pod palcem, no to mega jakość czuć, że taki kurczę mega śliski, mega delikatny. Zobaczymy, jak to będzie pracować w ogóle. Dobra, dzisiaj takie trochę dziwne ujęcia będą, bo nie mam statywu. Dobra, ostatnia przecierka i składamy to. Tutaj trochę jeszcze smaru sobie kapnąć, żeby przy wkładaniu było lepiej. Nie za dużo, bo później tak uszczelnienie nam to ściągnie na górę. I on powinien się teraz ładnie wsunąć. Delikatnie. Aha. No dobra, coś tam się wsunęło. Czekaj, tu wylazło? Wylazło. Tu mamy poskręcane. Jakie jest zadanie takich kurzówek, uszczelnień? Że nic ze środka Nie wypuścić i nic do środka nie wpuścić. Także on tu właśnie ładnie zgarnął ten smar, dlatego go kładziemy niewiele. Druga sprawa, w tym rowerze to wyciągamy sobie klocki hamulcowe. Już zawleczkę wyjąłem. Rower naprawdę mało jeżdżony. Szlifniemy sobie okładziny delikatnie. Mam taką miękką gąbkę ścierną. Spróbujemy sobie tarczę szlifnąć. Chyba gradacja jest za mała. Mam tu taki hardkorowy papier <clears throat> 120, ale tym to delikatnie. Dobra, słuchajcie, mamy poskładane. Hamulce mamy wycentrowane, poskładane. Tarcza, jak widać, jest zmatowiona. Widelec jest poskładany. I teraz może zobaczymy, jak to chodzi. Wydaje mi się, że praca jest dużo szybsza. A zobaczmy, czy hamulec coś dało. No niestety. Bzdura. Bzdura i tyle. Dzięki za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba. Na razie, hej.